Dla jakiej wartości parametru k funkcja f jest rosnąca? Twierdzenie na stronie dwieście siedemdziesiątej w podręczniku Nowej Ery, poziom rozszerzony, klasa trzecia. Jeżeli pochodna funkcji jest dodatnia w przedziale, z wyjątkiem co najwyżej skończonej liczby punktów, w których przyjmuje wartość zero, to funkcja w tym przedziale jest rosnąca. Czyli wyznaczam pochodną, najpierw dziedzina, wszystkie liczby rzeczywiste, pochodna f' od x równa się x kwadrat dodać trzy x i dodać k. Funkcja kwadratowa, no i teraz pochodna ma być rosnąca, znaczy nie pochodna, funkcja ma być rosnąca, jeżeli pochodna jest dodatnia, czyli wygląda tak, lub ma w skończonej liczbie punktów wartość zero, czyli w tym przypadku będzie dotykać osi. Czyli delta musi być mniejsza lub równa od zera. Nie ma miejsc zerowych albo jest jedno. No i ramiona paraboli muszą być skierowane w górę, czyli a jest większe od zera. A jest większe od zera, więc tutaj ten warunek nie będę musiał sprawdzać, sprawdzam tylko warunek z deltą. Czyli delta równa się b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, dziewięć odjąć cztery k i to dziewięć odjąć cztery k ma być mniejsze lub równe zero, minus cztery k mniejsze równe minus dziewięć, czyli k większe równe od dziewięciu czwartych, czyli przedział domknięty od dziewięciu czwartych do nieskończoności. Podpunkt B, dziedzina wszystkie rzeczywiste, pochodna f' od x jest równa sześć x kwadrat odjąć sześć x dodać k. Warunek oczywiście ten sam, delta mniejsza równa zero i a większe od zera, czyli delta jest równe b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli trzydzieści sześć odjąć dwadzieścia cztery k, to ma być mniejsze lub równe od zera, czyli minus dwadzieścia cztery k mniejsze równe minus trzydzieści sześć, czyli k większe równe od trzydzieści sześć dwudziestych czwartych przez dwanaście mogę skrócić trzy drugie, czyli k należy od trzech drugich do nieskończoności. Podpunkt C, dziedzina wszystkie liczby rzeczywiste, pochodna trzy x kwadrat dodać k plus dwa, to może być w nawiasie, żeby odróżnić wyraźnie, że to jest wyraz c. Warunek delta mniejsza równa zero, czyli delta równa się b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, I to ma być mniejsze lub równe od zera. To mogę podzielić przez minus dwanaście, czyli k plus dwa jest większe lub równe od zera, czyli k jest większe równe minus dwa. K należy od minus dwóch do nieskończoności. I podpunkt D, e, dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste, pochodna trzy x kwadrat dodać dwa k x dodać trzy. Warunek delta mniejsze równe zero. No i delta jest równa cztery k kwadrat odjąć cztery razy trzy i razy trzy. I to ma być mniejsze równe zero. Mogę to podzielić przez cztery, czyli k kwadrat minus dziewięć mniejsze równe zero. Rozłożę to ze wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. Miejsce zerowe trzy, miejsce zerowe minus trzy z postaci iloczynowej. Minus trzy i trzy. Współczynnik przy najwyższej potędze dodatni, czyli ramiona paraboli skierowane w górę, mniejsze równe zero, czyli k należy do przedziału domkniętego od minus trzy do trzy. Dla jakiej wartości parametru k funkcja f jest malejąca? No i teraz tak, w podręczniku Nowej Ery poziomie rozszerzonym na stronie dwieście siedemdziesiątej mamy twierdzenie, to jest właściwie część twierdzenia, jedna część jest o, o funkcji rosnącej, teraz o malejącej. Jeżeli pochodna jest ujemna w przedziale A B z wyjątkiem co najwyżej skończonej liczby punktów, w których przyjmuje wartość zero, to funkcja jest w tym przedziale malejąca. Czyli muszę sprawdzić pochodną i ta pochodna musi być, ponieważ ta funkcja ma być cały czas malejąca, to znaczy, że ta pochodna musi być ujemna, ewentualnie w pojedynczych punktach, jeszcze raz tutaj w skończonej liczby punktów, czyli pojedynczych punktach, nie może to być przedział, funkcja przyjmuje wartość zero. No czyli w podpunkcie A zaczynam od policzenia pochodnej, a najpierw jeszcze dziedzinę określę, czyli dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste, no i pochodna f' od x równa się minus trzy x do potęgi drugiej, dodać dwa x i dodać k. Jest to funkcja kwadratowa. No i teraz, żeby funkcja kwadratowa była ujemna lub w, skończonych, w skończonej liczbie punktów równa zero, to jej wykres musiałby wyglądać w ten sposób, czyli tak, wtedy jest ujemna, albo ewentualnie tak i wtedy w jednym punkcie ma wartość zero. Żeby ten wykres tej pochodnej wyglądał w ten sposób, to delta musi być mniejsza, ewentualnie może być równa zero, no i współczynnik a musi być mniejszy od zera. Ja ten współczynnik a mniejszy od zera wezmę w ramkę, bo to warunek oczywiście ten musi być spełniony, ale w tym przypadku a jest równe minus trzy, więc jest spełniony, czyli tego warunku nie muszę rozpatrywać. Zostaje mi do sprawdzenia delta, czyli delta, delta, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego. B kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli cztery dodać dwanaście k. No i ta delta ma być mniejsza lub równa od zera, czyli cztery dodać dwanaście k ma być mniejsze lub równe od zera, czyli dwanaście k mniejsze lub równe od minus cztery, czyli k mniejsze lub równe od minus cztery dwunaste, czyli jedna trzecia. K należy do przedziału od minus nieskończoności do minus jednej trzeciej. Jeżeli takie k będzie, to wtedy ta funkcja trzeciego stopnia jest malejąca, jest cała malejąca. Podpunkt B. Podobnie dziedzina równa się wszystkie liczby rzeczywiste. Pochodna to jest minus piętnaście x do kwadratu dodać k. No i ta funkcja ma być yy, malejąca, czyli tak jak w, tutaj w tym przykładzie a jest ujemne, <laughs> czyli wystarczy, że sprawdzę warunek, że delta musi być mniejsza lub równa od zera, yy, czyli yy, b kwadrat to jest zero, odjąć cztery razy minus piętnaście i razy c musi być mniejsze lub równe od zera, czyli sześćdziesiąt k mniejsze lub równe od zera, co oznacza, że k mniejsze równe zero, czyli k należy do przedziału od minus nieskończoności do zera. Wtedy ta funkcja jest yy, malejąca.